Cześć moi drodzy, witajcie w następnym filmie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o Asset Mantle Stake Dropie. I ten drop będzie dla 6 wybranych sieci, które widzicie właśnie tutaj na ekranie. Zjedźmy niżej i mamy do sprawdzenia i właściwie zrobienia magicznej transakcji już właśnie Cosmos Atom, czyli drop właśnie dla tej sieci, będzie też dla Persistence, dla Terra, dla Comdex, Juno i Stargaze. Czyli dla tych sieci, jeśli coś tam stakeujecie, jeśli stakeujecie ich tokeny, no to zapewne dostaniecie jakiegoś dropa. No tak się składa, że ja akurat stake'uję wszystkie 6, więc mam nadzieję, że załapię się tutaj na wszystkie 6 części właśnie tego dropa. No ale dobra, skoro jest Cosmos Atom do sprawdzenia, to kliknijmy sobie tutaj View na tej stronie. Oczywiście stronę znajdziecie w opisie tego wideo, jak zawsze. No i w opisie też znajdziecie inne linki, między innymi do rejestracji na giełdzie Binance, czy też po prostu do sprawdzenia innych rzeczy w internecie na temat kryptowalut. No i mamy tutaj Back to Asset, nie, tego nie chcemy, nie chcemy wracać. No i mamy Calculate Your Estimated Rewards, czyli wyliczamy, czy łapiemy się na tego airdropa. No i możemy tutaj użyć dwóch rzeczy, a mianowicie połączyć się Keplrem, czyli szybsze, łatwiejsze rozwiązanie, albo ręcznie wpisać nasz adres tutaj kosmosu i kliknąć Calculate. Ja się tutaj połączę w tej chwili za pomocą Keplera. Klikam sobie oczywiście Approve, aby to potwierdzić. I już mój adres jest tutaj automatycznie wpisany, więc teraz sobie klikam tutaj Calculate. No i moi drodzy, po wciśnięciu przycisku Calculate wyskoczyło nam You have not completed the magic transaction, więc teraz przechodzimy do tej właśnie magicznej transakcji, aby dokonać takich podstawowych czynności, żeby załapać na tego dropa. Więc klikamy żółty przycisk Complete Magic Transaction. Potwierdzamy tutaj tą magiczną transakcję. No i tutaj w zależności od nas, którą sobie wybierzemy, czy tą low, czy average, czy high, no to jest po prostu opłacenie fee. Zazwyczaj podczas odbierania nagrody ze stakeowania używam opcji low, ale w tym przypadku weźmiemy average, średnią, żeby po prostu to na 100% tutaj nam przeszło, żeby ta magiczna transakcja tutaj przeszła poprawnie. Także czekamy na komunikat sieci i za chwilę zobaczymy, czy cokolwiek MNTL tokena nam się tutaj należy. Moi drodzy, w międzyczasie, żeby nie czekać na potwierdzenie tutaj tej transakcji, jest też również dodatkowy konkurs na Gleam, gdzie link do tego oczywiście znajdziecie w opisie tego wideo i można tutaj wygrać dodatkowy zrzut. Jak widzicie, ja już te wszystkie czynności tutaj wykonałem. Można również zapraszać poleconych, więc wejdźcie sobie tutaj z mojego linka, to też coś tutaj dodatkową szansę dostanę. Być może ktoś z nas, może Ty, może ja, załapiemy się tutaj do dodatkowej puli właśnie na MNTL tym tokenie. Następna informacja odnośnie Cerberus. Można już sobie właśnie odebrać Cerberus za stejkowanie Chihuahua, za stejkowanie Atoma i Osmo. Niestety będzie to przyznane dopiero w późniejszym terminie. Także jeśli stejkowałeś token Chihuahua, no to możesz sobie odebrać już właśnie Cerberusa z alokacją dla Chihuahua. No i oczywiście możesz sobie go już stejkować, tak jak widzicie, ja sobie tutaj osobiście już zastejkowałem do odpowiedniego walidatora. No u mnie jest akurat w tym przypadku EcoStake, no tak też wybrałem, myślę, że jest to fajna, rozsądna decyzja. Pierwsza decyzja to był Friends, jak widzicie tutaj po prawej, ale zrobiłem sobie od razu Redelegate na EcoStake, jak tylko go tutaj zauważyłem, no ponieważ mam tutaj z nim bardzo przyjemne doświadczenia, jeśli chodzi właśnie o cały ekosystem. No i przechodząc już w temacie dropów, jest tego sporo, ale myślę, że warto zwrócić na to uwagę. Przy Stargaze mamy następne tutaj zadanie, następną misję, a mianowicie Mint an NFT i za to dostaniemy tutaj 20%. No i odebranie będzie możliwe tutaj 18 marca, więc już tutaj za 3 dni. No jeśli chodzi o mintowanie, to po tutaj wejściu w App Stargaze Zone airdrop wchodzimy sobie po prostu na Launchpad. No i tutaj w zależności oczywiście od tego, jaki chcemy sobie token wymintować, no ja sobie wymintowałem pierwszy z góry, w ogóle nie scrollowałem w stronę na dół, widziałem przycisk mint, więc sobie wziąłem pierwszy z tych, no i mam jakieś mrowisko. No ale tu są fajniejsze NFT-ki, więc sobie wymintujcie jedno z tych, tym bardziej, że one też są tańsze, chociaż z tego co widzę, to chyba wszystko jest już w tej chwili sold out. Tak, w tej chwili chyba wszystkie te niższe są sold out, więc zostaje Wam wybór pomiędzy w zasadzie tutaj tym pierwszym, którego nikt nie chce, a na którego ja sam trafiłem, bądź tutaj na Baby Atom, który też może być tutaj fajnym rozwiązaniem. No osobiście jeśli chodzi o grafikę, to ten Baby Atom mi się dużo lepiej podoba niż to mrowisko, które ja sam wylosowałem. No ale cóż, no taki padł wybór, tak się tutaj zdarzyło, więc dobre i to. No i tutaj uwaga, za tego NFT-ka w tym przypadku płacicie 156 stars, w tym przypadku 140 stars. Ja prawie wszystkie stars miałem zastejkowane, więc niestety musiałem sobie dokupić stars specjalnie na to, żeby kupić tutaj właśnie NFT. Aczkolwiek pamiętajcie, że jeśli macie nadal do odebrania te stars, bo zakwalifikowaliście już wcześniej, odbieraliście już 60% tego dropa i zostało Wam 40%, to warto sobie te kupić stars, ponieważ i tak je później sprzedacie ewentualnie po prostu w ramach rewanżu, więc tutaj nic jakby nie tracicie, po prostu kupujecie na rzecz tego, żeby odebrać następną pulę dropu, która będzie dostępna już za 3 dni. Dobra, także moi drodzy, oczywiście wszystkie linki do tych rzeczy tutaj znajdziecie w opisie tego wideo, a tymczasem wracamy do naszej strony airdropu od Ascent Mantle, więc klikamy sobie jeszcze raz Calculate i po ponownym wciśnięciu przycisku Calculate niestety wychodzi, że pomimo zastejkowanego atoma i to od bardzo dawna i praktycznie we wszystkich governance, jeśli naprawdę któregoś już ominę, nie wiem co musiał robić, żeby ominąć, głosuję, no to niestety nie należy mi się tutaj nic, czyli mam Total Rewards 0 MNTL. I to pewnie ze względu na walidatora, ponieważ jak sobie czytamy w artykule, no to tutaj mamy określone, że właśnie z walidatorami, którzy biorą udział w kampanii Stake Drop. No ale tutaj miejmy nadzieję, że jeden z tych walidatorów będą też właśnie w Persistence, bądź Terra, bądź Comdex, Juno czy też Stargaze i akurat padnie na tych walidatorów, których mam wybranych, ponieważ nie mam wszędzie tych samych walidatorów, co właśnie też na Kosmosie. W każdym razie, jakbyście chcieli jeszcze więcej sobie poczytać, to oczywiście link Wam zostawię do tego artykułu w opisie, ale mamy tu chyba wspomniane wcześniej na samej górze. Czekajcie chwilę. Yes, stakers on the nominated IBC connected chains will be rewarded with MNTL tokens i tutaj gdzieś mamy podane właśnie a propos odpowiednich walidatorów. O, tutaj jest ten właśnie artykuł. Stake tokens or remain staked with any active validator on an ongoing stake drop campaign chain. Czyli po prostu jeśli miałeś staking u walidatora, który wspiera tą kampanię stake dropa, no to wtedy jesteś wygranym i dostaniesz tutaj właśnie nagrodę z airdropu. Aczkolwiek nie ma tutaj podanych, bo szukałem też w artykule. Jeśli znajdziecie, fajnie, dajcie znać w komentarzu. Ja tak na szybko spojrzałem i nie widziałem dosłownie nazw walidatorów tutaj wymienionych, którzy brali udział w tej kampanii. Więc zobaczymy, co nam przyniosą następne, ponieważ tutaj niebawem będzie Persistence, tu mieliśmy to lepiej rozpisane. Tak, tutaj 18 będzie Persistence, 22 będzie Terra, 25 Comdex, 29 Juno i tutaj 1 kwietnia będzie Stargaze, więc zobaczymy, możliwe, że właśnie na tamtych walidatorach załapiemy się na tą nagrodę. Także moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym szybkim update'cie. Oczywiście będę wdzięczny za łapkę w górę, komentarze pod tym odcinkiem, no i oczywiście subskrypcję i dzwoneczek, ponieważ to właśnie pomaga rozwijać mój kanał. Także trzymajcie się, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Na razie.